Hejka, witajcie w nowym odcinku z Call to Arms Gates of Hell Ostfront z kampanii radzieckiej. No i tak, yy, drodzy widzowie, yy, zakończyliśmy kampanię już niemiecką w ostatnich odcinkach z Call to Arms. I jestem pod wrażeniem, chciałem wam podziękować za czynny udział w głosowaniu yy, w ostatniej ankiecie. Nowe osoby zachęcam yy, do głosowania, ponieważ macie możliwość w tej ankiecie oddania głosu na y, trzy frakcje, znaczy na jedną z trzech frakcji, y, bo będę grał na tym hot modzie, co tam sami mi zaproponowaliście. Y, bodajże to jest, tam są Chiny, Rosja i U S A. Ja widziałem, że są równe w miarę szanse, tam wygrywa ogólnie U S A, ale wszystko może się jeszcze zmienić. I chciałem wam podziękować, bo ponad dziewięćdziesiąt głosów, naprawdę jestem pod wrażeniem. A dzisiaj mamy atak na Lazurny, bo jeszcze zostało nam tutaj parę misji. Jeszcze myślę, że z trzy cztery odcinki to będą. Także jeszcze to pociśniemy i wtedy dopiero będziemy mieli mm, kampanię z Hotmoda. Patrzę, co byśmy jeszcze tutaj mogli odblokować. O, myślę, że ten I S cztery można wziąć. Zobaczmy w ogóle, czy on się czymś różni znacząco od tamtego czołgu. Dwadzieścia dwieście pięćdziesiąt. Mhm. Trochę chyba lepszy pancerz i chyba to samo działo. Tak. No ale dobra, może być, tam nie ma problemu. No i tak, w tym ataku na pewno tutaj przyda się nam uzupełnić cały sprzęt. To to nam się nie przyda, ale to już jak najbardziej. Bierzemy I S A czwóreczkę. Tutaj, kurczę, to jest doświadczone, ale dobra, sprzedamy to. Jak y, może się przydać. Mamy te T siedemdziesiąt, one się też przydały ostatnio. To my tutaj jeszcze, coś bym jeszcze jakiegoś dał. Y, trzydzieści cztery punkty mamy? To dobrze. Y, W ogóle też mamy sprzętu niemieckiego od groma. Może Panterę? Nie jest zła. Uzupełniliśmy sobie ją. E, tutaj mamy też cały ten sprzęt. Tu też spoko.
Dobra. Można by dać jeszcze tutaj jakichś medyków. I chyba, że mam tutaj, ale chyba nie. Albo deszkę? Może... Hmm. Zaraz, medycy, medycy. Dobra. Są ważni bardzo. Mamy jeszcze szesnaście punktów. Też coś by dać. Jakiś pojazd, może taki szybszy. Tylko to to nam zestrzelą. Eee, to też siedemdziesiąt. Eee, kurczę, B. Eee, to, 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 co to jest? B T takie. No dobra. To niech będzie. A nie, to jest, widzę, mar-, bardzo. Zawsze niech to pojedzie, to tam trochę poskubie piechotę. O, tu żołnierzy też uzupełnimy. Mm. No i może to byśmy uzupełnili. Coś tam byśmy postrzelali tym trzy siedem, to jest zawsze, wiecie, coś tam chapniemy. No dobra. No i myślę, że możemy rozpocząć. No dobra, czytało. Przy okazji też chciałem zachęcić nowe osoby do subskrypcji. Dzięki temu wspieracie mój kanał, szybciej się rozwija i jesteście na bieżąco z odcinkami. No i tak, bierzemy sobie, zacznijmy może od I S-ów i od piechoty. To taka podstawa. O kurde, fajne, fajne umaszczone są. Ukrywam te czołgi. No już taki mocarny, naprawdę. Że będziemy mieli problem z minami. To na pewno. O, tak, walniemy sobie foteczkę. Trochę cofniemy. O, dobra. No i tak, jedziemy. Na początek sobie zdobędziemy ten punkt tutaj. D. Tylko gdzie tu jest z tym polem minowym już, bo już mi pokazują, co mnie trochę niepokoi. A wiem, że bardzo niebezpiecznie są miny. Dobra, na razie tutaj. Zobaczymy. Nas tak wyrzuciło dziwnie w tym rogu. Dobra, chodźcie żołnierze. No, a link do ankiety ten zostawiam w komentarzu na dole albo tam w opisie, komu tam wygodniej, kto nie głosował. Ale fajnie, że coraz większa grupa ludzi decyduje o tym, bo to świadczy bardzo dobrze o was i no jednak macie jakieś tam ingerencje w ten kanał, że tak powiem. No, wiecie o co chodzi, po prostu to jest dla was robione.
Lecimy. O, nie tak blisko. Trochę żeśmy... Chodźcie, chodźcie. Mam nadzieję, że tych min tu nie ma. Oho, co tam mamy? Już Panzer czwórkę. Ło. I S cztery to jest I S cztery bez wątpienia. Bardzo silne czołgi. Okej, o coś jeszcze tam przyjechało. Panzer cztery J. No ładnie. Dobra, chodźcie. Okej, dobrze. Jedynka, dobra, chodźcie tutaj. Znakomicie. Dobra, zapraszam was tutaj, zbliżmy się. A wy, moi drodzy, hmm, z tym, może tutaj podjedźcie. Jakby tutaj się skupić? Powinniśmy z tej strony tu przyjechać. A tam jest już typowo w mieście, to mnie troszkę yy, tak średnio satysfakcjonuje. Dobra. Chodźcie. Podjedźcie, zaryzykujmy. No spoko nawala ten tutaj. T J-ka. Gdzie tu mamy ten czołg? Dobra. No, wy tu możecie też podjechać. O, ładnie, ładnie ich atakujemy. O, już dostali, widzę. Dobra. No spoczko. Dostali mocno? Nie, widzę, że na razie tak. O, jak ładnie gruchło. Super. Dobra, trzeba tutaj wjechać. Dobra. No i tak, ludziska. O kurde, będzie trochę problem, bo wiem na pewno, że wziąłem trochę za mało czołgów tutaj. Mam nadzieję, że te I S czwórki mi dadzą radę. Dobra, wy może z tej strony podjedźcie, panowie.
Podjeżdżajcie. No ładnie tu czyścimy ich. No bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dobra. Super. Spisaliście się. Dobra. I od razu tak, biegniemy w tą. Wy tam tych rozwalcie. No dobrze, dobrze. No ładnie. I wy też chodźcie w tą od razu. Nie wiem, jak tu się zachowają, co prawda oni, ale wiem, że z tej strony, no dziwnie dosyć, ale dobra. Tu możecie też wy podjechać. Niby było coś o minach, ale nic nie widziałem. O, teraz tu jadą, dobra. To bierzemy ten czołg. Lekko tu dostali. O, mamy coś. Panzer cztery. O kurde. No dobrze. Uf. Dobrze, że szybka interwencja była. Wy możecie tutaj zostać i patrzeć, co się dzieje. Okej. Okay. Dobre to B T jest, nie ukrywam. Też tu śmiało podjeżdżajcie. Dawajcie. No i chronimy na razie to I S cztery. Na pewno chciałbym, żebyście wy tutaj o, podeszli. Potrzebujemy też punktów. Okej. Ładnie. Co tu mamy? O, dobra, Pantera. Inne fajne czołgi. O kurde. Tu jest. No właśnie. O, psia krew, gąsienica zerwana. O, i dostali. No niekoniecznie to chciałem, ale I tak solidnie dostali wszyscy, zginęli, no ale cóż, dobra. Dobrze, ci są. E, no, no ale to ładnie, wyczyściliście ich tutaj. Dobra, weźcie tu, podjeźdźcie. Spoko. Nie jest źle póki co. Wytną ich tutaj z tego B T. Ale potrzebuję pantery jak najszybciej. Od razu do środka. I od razu pantera niech tu jedzie. Medycy też by się tu przydali. No i T siedemdziesiąt. Są i tak takie czołgi, wiecie, śmieciowe, że tak powiem. No tutaj działacie. Dobrze. Dobra. Chodźcie tu. Leczcie się. To, dobra, wycięli ich, fajnie. Chodźcie, chodźcie. No ładnie, radzimy sobie na razie bez żadnych jakichś tutaj problemów. Dobra, wy możecie tutaj pojechać w takim razie. Walcie w to, dobrze. Tu coś widzę, że jest. Ale okej, już sytuacja zażegnana. O kurde. Serio, Nebelwerfer? Uuu. I po jeście, no proszę, nie spodziewałem się tego w ogóle. Panowie, ruszcie tyłki. Oj, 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 oj. Dobra, pantera od razu. Dobrze, jeszcze ta pantera jest. No i nam zniszczyli, no proszę, idealnie tu strzeli w to. Chłopaki, musicie rozwalić ich czym prędzej, bo szybko. Bierzcie granaty i rzucać. Dobra, wy tutaj chodźcie w takim razie. Tycy też. Rzucać. No dobrze.
E, porzuć pojazd, tak jest, dobra. Ruszać stąd się. Szybko. Szybko, szybko, szybko. Tu co jest? Uruchomili tą Panzer czwórkę? Dobra. O, a tu więcej tych marderów, to mi się nie podoba. Dobra, i teraz tak, tu załoga, chodźcie. Wy też tutaj przetransportujcie się. Opsia kość. Dobra, wycofać się tutaj panowie, wycofać. Też nie wiem, czy dostaliście ostro. Dobra. Pantera niech też tu jedzie. U, ktoś tu dostał, medycy, szybko. Byliście. Śmiało. Bo tutaj próbujemy odeprzeć ich atak. A nam to wychodzi trochę średnio. No dobra. Byleby nie mieli tych nebelwerferów, to to tam jest akurat śmieszne. Okej, i tak. Chodźcie, chodźcie. Przyjedźcie, no. Jego też uleczcie. Dobra, chodźcie. I tu jest kwestia sytuacji. No, śmiało, śmiało jedźcie. Tu ten pak to też niech sobie tu wjedzie. Uuu, tu te, te siedemdziesiąt też ostro widzę, że dostali. Jest tu ktoś? Okej, dobra. Śmiało. Zapraszam was. Tutaj co? <gasps> Co to jest? O kurde. Tygrys królewski. O w mordę. S L A szesnaście. No, powiem wam, że grubo. Coś tam dostali, o w mordę, ale on jak do nas strzeli, to niedobrze. To my powinniśmy pierwsi strzelić. O kurde. No, przodem jesteśmy, ale... Dobra, dostali.
Chyba udało się powstrzymać tygrysa. Ale gigant. Kurde. Walka gigantów, naprawdę. No dobra, myślę, że już zostali pokonani. Tutaj leczcie się. No a wy przyjmujemy to. Dawajcie. O kurde. Poważnie? O, w mordę. No dobra, jednego nam spalili niestety. Ale muszę przyznać, że mimo wszystko ładnie tu się udało. Eee, tego poproszę też, tygrysa. A czy ja, tygrys został rozwalony. Ładnie. Dobrze, nie mieli więcej, ale widzieliście, to było na jedynce. A wiem, że dało się to o wiele mocniej. O, jeszcze coś będzie jechało, ale już to zdobędziemy, więc git. Chyba że nie wiem, jeszcze coś tu wykombinują, ale... O, a tu co się stało? Dziwne to rzeczy. Wy możecie się w tą stronę, ale jak to przyjmiemy, no to już można powiedzieć, że finito. O, pięknie. Dobra. Co to jedzie? To są akurat śmieszne pojazdy. Nawet z tego Nebelwerfera żeśmy nie strzelali, więc to na duży plus. I tu niech strzelają z tego. Ta pantera to niech tu wraca lepiej. Trochę piechoty. Tak jak poprzednio były ogromne masy piechoty, tak teraz jest naprawdę już mało. Dobra. Myślę, że zamkniemy. Udało nam się bardzo ładnie. Nie uzupełniłem co prawda amunicji, ale mamy tyle, że bez sensu jest to przedłużać po prostu. Także no fajna, fajna bitwa. Taka już, jak już na tym poziomie yy, są potyczki, to już i my, i oni mają naprawdę solidne maszyny. No tak jak teraz mieli już Tygrysa Królewskiego. Jak to tu wygląda? I jeszcze mamy, no proszę, no to będzie troszkę, widzę jeszcze tych misji. Najmniej wydaje mi się, że trzy albo cztery to powinny być. Naprawdę. No i jeszcze dzięki temu będziemy mogli pójść tego I S A na przykład szóstkę. Nie wiem, ile on tam ma. Jest taka super różnica.
I S sześć. O, on ma wca-, nie ma wcale takiego super pancerza, więc dopiero I S siedem ma dwieście siedemdziesiąt. Ten ma dwieście pięćdziesiąt. No to ta, to ja powiem wam, że zostanę na tych I S czwórkach. Może I S U sto dwadzieścia dwa. Eee, zobaczymy, czy to może w to pójdziemy. Hmm. No bo to pancerz ma trochę słabszy, ale ma dobre też działo. O, na przykład w to I S U sto pięćdziesiąt właśnie dwa. sto pięćdziesiąt dwa milimetry, no to jak gruchnie, to naprawdę ostro. No i co? Jeśli się podobało, możecie zostawić lajka. Zawsze mi to pomoże z rozwojem kanału, może ktoś więcej zobaczy ten filmik. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Zachęcam do głosowania. Trzymajcie się. Hejka!